Czołem kochani, szczęść wam Boże! Jak przygotować się na zmartwychwstanie? Chcecie o tym wiedzieć? Tak więc mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. Wielki twórca Leonardo da Vinci dostał zlecenie do namalowania swego czasu fresku z ostatnią wieczerzą. I postanowił się do tego bardzo dobrze przyłożyć, ponieważ wiedział, że to będzie wielkie dzieło. I owszem, takie jest. Zaczął więc szkicować poszczególne postacie, obmyślał w głowie plan na ten fresk i szukał też modeli, którzy mu pomogą, no bo to dużo twarzy. Pan Jezus, apostołowie. Pewnego razu, jak był w kościele, spotkał tam młodego ministranta, który pięknie śpiewał w chórze. Spytał go się, czy nie chciałby mu pozować i pomagać, bo jego twarz idealnie mu pasuje do tego, żeby namalować Jezusa. Ten się zgodził. Leonardo nawet zapytał się go, jak ma na imię, nazwisko, żeby wiedział, znał modela. Piotr Bernardini, proszę pana. Tak też było. Mijały lata, a Leonardo miał kłopoty z wywiązaniem się ze swojej pracy i nie mógł namalować i dokończyć fresku. Cały czas mu brakowało szczegółów i nie mógł sobie wyobrazić niektórych rzeczy. Pewnego razu, jak szedł przez miasto, z pewnej karczmy wypadł taki zapijaczony mężczyzna, nie chluj, bumelang. Leonardo na niego spojrzał, podszedł i się spytał: przepraszam pana, może to jest dziwne pytanie, ale czy chciałby pan mi pomóc jako model? Nie, ja się na tym dobrze znam, odpowiedział. Już kiedyś taką pracę miałem. To dobrze, dobrze, dobrze. Ja potrzebuję pomocy, bo tylko niech pan się zgodzi. Potrzebuję twarzy, która pomoże do szkicu Judasza. Proszę bardzo. Leonardo zaczął szkicować, przypatrzył się i gdzieś już mu te rysy w twarzy świtały. Poprosił mężczyznę, by mu odpowiedział, jak ma na imię. A ten odrzekł: Piotr Bernardini. A co?
Dzisiaj czytamy w Kościele słowa z Ewangelii według świętego Marka. Posłuchajcie. Jezus wziął ze sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam przemienił się wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden folusznik na ziemi wybielić nie zdoła. I ukazali im się Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedzieli bowiem, co należy mówić, tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany. Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. Oto słowo Pańskie. Słuchając dziś o przemienionym obliczu, niektórzy panowie już czują wizytę u dobrego barbera i są zadowoleni ze swojej nowej brody. Panie pewnie chciałyby się wybrać, by przemienić swoje oblicze u jakiejś dobrej kosmetyczki, by ich zrobiła na bóstwo. Może są też tacy, którzy myślą, że oni chętnie wybraliby się do salonu fryzjerskiego i zrobili nowe fryzury. A może i bywają tacy, którzy marzą o operacji plastycznej, ale jakby wtedy wyglądali, to ja nawet nie jestem w stanie sobie wyobrazić. Tylko że ta Ewangelia dzisiejsza nie jest po to, by mówić o tym, by pięknie wyglądać. Pan Jezus, kiedy się przemienia na górze Tabor, to nie po to powiedzieć nam, idźcie, zróbcie coś ze sobą, przetnijcie tam i poprawcie tutaj. Nie, nie, nie. Jego uczniowie są przerażeni, gdy to widzą, ale nie dlatego, że on źle wygląda, ale dlatego, że widzą niebo i nic z tego nie rozumieją. Sytuacja zmieni się, gdy będą schodzić z góry i Pan Jezus im wytłumaczy, że to wszystko miało ich przygotować na czas męki i zmartwychwstania Jego. Podobnie jest w poście z nami. My też mamy przygotować się przez post do przemienienia, by zmartwychwstać. Post ma nas przemienić. Stąd w poście mamy czas na takie poszczenie, czyli odmawianie sobie dobrych rzeczy, by zawalczyć nad pięknem swojej duszy.
W czasie postu mamy też czas na jałmużnę. To moment, kiedy mamy zrezygnować z czegoś dobrego, zaoszczędzić, by oddać to tym, którzy nic nie mają i potrzebują, by się podzielić czymś od siebie i przemienić siebie już w ludzi, którzy są otwarci dla innych. W końcu mamy też czas na modlitwę, by przybliżyć się do nieba i przemienić się przez spotkanie z Panem Bogiem, przechodząc chociażby na drogę krzyżową czy nabożeństwo gorzkich żali. Wielki Post ma przemienić nasze oblicza, byśmy mogli zmartwychwstać na nowo. O tym, jak ludzie bardzo pragną zapamiętać twarze, które przypominały im o Panu Bogu, a może nawet były na swój sposób trochę boskie, najlepiej opowiada historia patrona harcerzy, błogosławionego księdza i druha Stefana Wincentego Frelichowskiego. Był on człowiekiem, który całe życie uczył się w harcerstwie walczyć o sprawność swojej duszy. Gdy został księdzem, pomagał w swoim życiu wielu osobom, ale gdy wybuchła wojna, trafił do obozu koncentracyjnego, nawet do różnych. Jego droga przez życie od tej pory była jedną wielką drogą krzyżową. Ostatecznie znalazł się w obozie koncentracyjnym w Dachau i tam wybuchła epidemia tyfusa. Postanowił pomagać tym ludziom. Z odwagą szedł, by ich zanosić jedzenie, by ich spowiadać. I w ten sposób sam się zaraził i zmarł. I wtedy stała się rzecz niesłychana. Władze obozu koncentracyjnego pozwoliły wystawić jego zwłoki w takim nietypowym pogrzebie na widok publiczny, a nawet pozwoliłyby naszkicować jego twarz i odlać pośmiertną maskę, która z biegiem czasu stała się niesamowitą relikwią. Ludzie to zrobili po to, by zapamiętać tego młodego, odważnego księdza i kapłana, którego oblicze było na tyle dobre, pogodne i odważne, że przypominało im nawet w tak ciężkim miejscu i nieludzkim, że Pan Bóg ma prawdziwe, radosne oblicze i prowadzi do zmartwychwstania.
Okej. Mam nadzieję, że teraz już wszyscy wiemy i rozumiemy, że jeśli chcemy przygotować się na czas zmartwychwstania, musimy przemienić swoje oblicze w ten sposób, by ćwiczyć sprawność swojej duszy. Mam nadzieję, że mamy już teraz jedno wielkie KPW. I taka dobra propozycja do tego ćwiczenia duszy, by zdobyć jej sprawność. Przygotujcie sobie skarbonkę wielkopostną do zbierania jałmużny i podkładajcie tam swoje własne kwoty na pomoc dla potrzebujących. Dziękuję Wam za dziś. Do zobaczenia. Szczęść Wam Boże!